Ty! Co ty robisz?
Karty myję, nie? Żeby mnie pies nie wywąchał.
Jaki pies?
No na lotnisku! Jak czasem psy z psami stoją. Wiesz, i nikim chuja polecisz, a nie do stolicy, chłopie. Nie myłeś kart?
O kurwa. Dobra.
Ty banknoty, to weź ty, ściereczką a portfel. Ty, to wodą trzeba.
Co?
Czemu tak robisz?
Kurwa! Żebym wiedział, że tyle tu zostaje, chłopie, tym na bieżąco czyścił. Co?
A przecież nawet nie klepnie cię, chłopie, co ty?
Klepnie, klepnie, chłopie. Ty ją coś czterdzieści robi zresztą. To jest skumulowane tyle chemikaliów naraz, że jak wyciągam ten portfel, to kurwa polecę bez samolotu do tej Warszawy. <laughs>
No dobra. Tylko szybko, bo musimy zaraz wychodzić. Kurwa, też tak mogłem wyczyścić.